Słowo ale, a jak może dużo zmienić. Cześć, nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to my. Cześć, znowu Was witam. Mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni materiał, że Was to zainteresowało i ciągniecie dalej, żeby pochłaniać wiedzę, którą Wam chcę przekazać. Moje rzeczy są takie, że próbuję Wam to w sposób łatwy, w miarę łatwy, na prostymi słowami pokazać, jak działa biznes, od czego się to bierze. Chcę Was uczyć tego. Słuchajcie, sam się jeszcze uczę. Sam się uczę, naprawdę. Pobieram teraz kurs online pana Krzysztofa Hillara i mówi takie rzeczy, które mi uświadamiają, że ja tak działałem zawsze, ale nie wiedziałem, jak to nazwać. Dzisiaj te informacje też Wam próbuję przekazywać. Są różne, różne zasady biznesowe i postępowania w biznesie. Dzisiaj mojej asystentce ostatnio tłumaczyłem jedno słowo. Jedno słowo, słuchajcie, a jak zmienia różne poglądy, przedstawienie w danej sytuacji. Pamiętacie, jakie słowo? Ale. Ale. Słuchajcie, jeśli będziecie robić biznesy i będziecie właściwie tego słowa używali w życiu osobistym, fajnie by było, żebyście zrozumieli, jak ważne to słowo jest. Ale. Słowo ale. Słowo ale powoduje, że jeśli macie myśl jakiegoś zdania i zastosujecie po tym zdaniu to słowo ale i dajecie drugie zdanie, zmienia się koncepcja tego myślenia, tego zdania. Ja będę chciał Wam przekazać na zasadzie biznesu i teraz chciałbym, żebyście się skupili i zastanowili się, co to słowo znaczy. Powiedzmy tak. Chcę prowadzić biznes i być bardzo bogaty, ale Boję się, że tego jest dużo pracy i może mi się nie udać. Pamiętacie, jak powiedziałem? Pierwsze zdanie powiedziane było tak. Chcę robić biznes i być bogaty. Ale drugie zdanie jest po ale. I to nam wyklucza nasz pomysł. Czyli ale boję się, że będzie dużo pracy i może mi się nie udać. A teraz wejdźmy to odwrotnie. Może tutaj spróbuję napisać początek. Chcę prowadzić biznes. Biznes. Jako pierwsze. Chcę prowadzić biznes, być bogaty, tak? A teraz zamieńmy te zdanie zamiast chcę prowadzić biznes, ale powiedzmy to sobie odwrotnie. Boję się, że będzie dużo pracy i może mi się nie udać, ale chcę prowadzić biznes, bo chcę być bogaty. Czy widzicie tę zmianę przemyślenia? Takie jedno słowo, a jak może dużo zmienić w myśleniu? Jeszcze raz. Chcę prowadzić biznes i być bogaty, ale boję się, że jest dużo pracy i mi się nie uda. Nastawia to, że ta idea, ten pomysł w ogóle jest słaby. A jak to jest pierwsze zdanie słabe, dacie na początku, że boję się, że będzie to dużo pracy, mi się nie uda, ale chcę być bogaty i chcę prowadzić biznes, nagle powoduje, że wy to chcecie zrobić. Bo te ale zmienia w tym zdaniu bardzo, bardzo wiele. I teraz chciałem wam na podstawie tego, co tu powiedziałem, żebyście zaczęli myśleć troszeczkę inaczej. Czyli jeśli faktycznie chcesz coś zmienić w życiu i widzisz te przeszkody, jakie mogą do ciebie być przed tobą, tak? Czyli widzisz, że ojej, będzie dużo pracy, może mi się nie udać, będę miał problemy, będę pracował po 14 godzin. To dajcie to jako pierwsze swoje zdanie w myśleniu, a później dodajcie ale i pomyślcie, co wy chcecie z tego uzyskać. Czyli chcę być bardzo bogaty, albo chcę być zdrowy, piękny i bogaty, albo mieć wspaniałe relacje, chcę mieć zapłacone wszystkie rachunki, nieważne co. Po tym słowie ale nagle wasze nastawienie psychiczne będzie całkowicie odwrotne. Moja asystentka, kiedy mi rozmawiała z niektórymi rzeczami, ja jej dawałem zadania, to ona zawsze mówiła ale i tam powiedziała właśnie te rzeczy, które się mogą nie udać. A ja mówię tak.
Postaw te wszystkie rzeczy na początku, a potem powiedz ale i nagle się okaże, że zadanie, które sobie przedstawiłaś, ewentualnie które ja ci zadałem, jest do zrobienia. Bo ale ty to chcesz zrobić. Ty to chcesz zrobić. Małe słowo, ale jak będziecie myśleć o tym, to nagle się okazuje, że będziecie pozytywnie nastawieni do biznesu. Spróbujcie to przetestować u siebie, spróbujcie to przetestować u swoich znajomych, przemyślcie te zdania i przemyślcie swoje myślenie, nastawienie wasze, tu w środku. To jest takie drobne, ale w pewnym momencie zauważycie, jak bardzo silne to słowo jest w życiu. W negocjacjach możecie to słowo używać. Ja go technicznie używam. Słuchajcie, jeśli mówię na przykład, popatrzcie, kupowałem ostatnio samochód i mówię tak, żeby obniżyć cenę, ponegocjować, więc próbuję, mówię tak, ten samochód jest naprawdę świetny, ale ma łyse opony. Chcę obniżyć cenę. A jeśli bym to zrobił odwrotnie, ten samochód ma łyse opony, ale jest bardzo dobrym samochodem, patrzcie, jak to zabrzmiało. W sytuacji negocjacji, gdybym używał w ten sposób zdanie, to nie mam możliwości negocjacji, ponieważ twierdzę, że ten samochód jest fajny. A jeśli ja stwierdzę, że samochód jest fajny, ale ma łyse opony, to okazuje się, że ten samochód nagle nie jest tak fajny. Okazuje się, że tu jeszcze można by było coś zbić z ceny na przykład. W tym wypadku, słuchajcie, jak będziecie robić negocjacje i rozmawiać z różnymi ludźmi, pamiętajcie, że jest takie słowo ale i każdemu wytrącicie broń z ręki. Bo on wam będzie opowiadał, jakie te samochody są piękne i tak dalej, a ty powiesz, oczywiście z tobą się zgadzam, ale i tu wystarczy cokolwiek powiedzieć. Za dużo pali samochód, ma niebieski zamiast zielony, albo jest porysowany, ma pękniętą szybkę, cokolwiek. I w tym wypadku macie pole do popisu, jeśli chodzi o negocjację ceny. Te słowo ale możecie biznesowo wykorzystywać w bardzo wielu różnych sytuacjach. Myślę, że takie słowo możecie wykorzystywać naprawdę i w życiu prywatnym. Przykładowo jest ta dziewczyna jest bardzo piękna, ale źle się ubiera. To możecie powiedzieć odwrotnie. Ta dziewczyna źle się ubiera, ale jest bardzo piękna. Jak brzmi?
To jest tak samo, jak się mówi ja wiem, traktor ma trzy koła, jednego nie ma, albo ma jedno zepsute. Coś w tym sensie. Te ale zmienia naprawdę bardzo wiele. Spróbujcie wykorzystać to najpierw dla siebie. Jeśli u siebie zastanowisz się i znajdziesz to właśnie, że ty możesz te ale zastosować do siebie i powiesz, ale ja to mogę zrobić. Będzie ciężko, ale ja to mogę zrobić, będę bogaty. Albo no jest mi bardzo ciężko, ale dojdę do sukcesu. Uda się. Myśl o tym słowu i spróbuj nastawić się pozytywnie. Nawet inne osoby potrafisz zmienić tym jednym dziwnym słowem ale. W biznesie wykorzystasz to wielokrotnie, w negocjacjach wykorzystasz to wielokrotnie. Warunek jest taki, żebyś o tym pamiętał, jak go wykorzystać. Takie proste słowo. Dobrze, na dzisiaj wszystko. Chciałbym przypomnieć, że ja prowadzę też biznes związany z Twoim zdrowiem. Jeśli są osoby, które interesują się Twoim zdrowiem, tam mamy w tej chwili portal Twoje Zdrowie 24EU. Zapraszam wszystkie osoby, które chciałyby z nami współpracować. Jest tam fantastyczny zespół w tej chwili się zebrał. Fantastyczne dziewczyny ze mną współpracują. Jest bardzo, bardzo fajny potencjał. O Jezu, to potencjał to był poprzedni ten. Potencjał biznesowy, słuchajcie, potencjał biznesowy. Tylko działać, zrobić magiczne rezultaty i dojść do lepszej przyszłości, gdzie uzyskacie fantastyczny status społeczny, bogactwo, zdrowie i relacje, które każda osoba absolutnie pragnie. Więc ja zapraszam Was tak samo do współpracy ze mną. Jeśli jest osoba, która chciałaby ze mną bliżej współpracować, 1 do 1, jest taka możliwość. Dzisiaj jeszcze mogę takim osobom pomagać. Piszcie do mnie w komentarzach, piszcie na maila, znajdziecie Biznes to my na stronie internetowej, na grupie na Facebooku. Możecie tam wejść, popatrzeć, napisać informacje. Na YouTubie, na komentarzach możecie pisać różne rzeczy. Osoby, które chcą coś zrobić, wykorzystywać swoje ale, wykorzystywać swoje potencjały, swoje myślenie, poradzę sobie, każdemu potrafię pomóc. W miarę możliwości. Oczywiście mam 24 na dobę, ale można to zrobić, słuchajcie. Nie czekaj, nie decyduj się zaraz, zrób od razu pierwszy krok. Nie bój się. Zastanów się nad tym słowem, ale. Będzie trudno, ale chcę być bogaty. Chcę współpracować z panem Mirkiem. Zrób tak, uda ci się. Uda ci się, to mówię, to jest prawdziwe. To jest prawdziwe, słuchajcie.
Słowo ale potrafi bardzo, bardzo wiele zmienić w życiu u Was. No dobra, jeśli podobało Wam się te słowo ale, może inaczej zastosujemy coś takiego. No, kończymy ten filmik, oglądanie, ale jeszcze włączę subskrypcję. <laughs> Ale jeszcze udostępnię ten filmik, ale dam komentarz. Pamiętajcie o tym. Dzięki Wam, cieplutko Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że znowu się zobaczymy. Pozdrawiam Was, papa, cześć.